Witajcie w ten słoneczny czwartek. Mamy nowego patcha do Tekkena osiem i na początku taka informacja. Dziś pojawił się film ze zmianami balansowymi do Kazuyi i to są zmiany w oparciu o wersję dwa zero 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 jeden. Teraz w wersji dwa zero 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 dwa jest więcej zmian do postaci i zrobimy tak. Jutro postaram się nagrać film o nowych zmianach do tych postaci, o których wcześniej już nagrałem filmy, a potem od soboty będę udostępniał filmy do tych postaci, o których jeszcze nic nie powiedziałem, pokazując zmiany balansowe, te oryginalne do wersji dwa zero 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 jeden, a także zmiany do wersji dwa zero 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 dwa. Tak więc to będę miał trochę więcej roboty, ale też wy zobaczycie, jak to miało wyglądać i jak to ostatecznie wygląda. A w tym filmie zobaczymy, co ten patch zmienia ogólnie, a nie dla poszczególnych postaci. Patch jest już dostępny zarówno na konsolach, jak i na P C-tach. Tutaj na przykład mamy informację na ekranie, że patch pojawił się o trzeciej trzydzieści w nocy. Ja nagrywam to oczywiście rano, więc ten patchek już jest. Jest to wersja dwa zero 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 dwa i standardowo replayów już nie można odpalać. Nie wiem, być może kiedyś to zmienią, żeby w grze zachowywać stary balans, ale na razie się na to nie zanosi. Tak więc te replaye, które pobraliście, nie będą już możliwe do odtworzenia, natomiast replaye online ze starych wersji gry są już usunięte, a jeśli chodzi o duchy, no to tutaj ich zachowanie zostanie zmodyfikowane, natomiast nie będzie utraty danych według twórców. Mamy też zmiany do rankingu, a także trybu szybkiej walki. Zmodyfikowano dopasowywanie, tak żeby jeśli macie jakąś postać, która jest bardzo, bardzo wysoka, gracie inną, gra łączyła was z tym graczem, który też ma postać na jakimś takim wysokim poziomie, na wysokiej randze, żeby nie było tak, że walczycie ze słabszymi graczami w momencie, kiedy uczycie się grać daną postacią, ale jesteście wmiotaczami. Jest poprawka do Tekken Balla, o której nie wiedziałem, która sprawiała, że piłka potrafiła zawisnąć w powietrzu. No i mamy też zmiany balansowe do postaci, ale to już będzie w kolejnym filmie. Teraz skupmy się na zmianach, które dotyczą systemu. Twórcy przyznają, że początek sezonu drugiego był skupiony za bardzo na ofensywie. Przepraszają za to, dlatego że nie było to zgodne z ich intencją, a także z tym, co było komunikowane graczom. Od teraz poprawki będą podzielone na dwie grupy. Pierwsza to są te poprawki, które można wprowadzić szybko, a druga to grupa poprawek, która potrzebuje czasu, a także feedbacku od społeczności, żeby były w odpowiedni sposób ocenione, zanim trafią do gry. Zwiększono liczbę punktów zdrowia, po to, żeby gra nie była aż tak bardzo jednostronna. Wcześniej mieliśmy sto osiemdziesiąt punktów zdrowia, teraz jest to dwieście i siłą rzeczy sprawia, że no, niejako połki są słabsze, dlatego że procentowo zadają mniej H P. Modyfikują też bilans zysków i strat dla poszczególnych ciosów, dla tych, które były zbyt mocne, które były po prostu zbyt opłacalne, no momentami można powiedzieć, że brain deadowe.
Modyfikują skalowanie obrażeń po hit dashu, a także modyfikują przewagę w klatkach po hit engagerze. Do szczegółów przejdziemy za chwilę, bo tam niżej znajdziemy szczegółowe informacje na ten temat. Jeśli chodzi o chip damage, to obrażenia w hicie będą teraz mniejsze, a ciosy, które zadawały chip damage normalnie, w hicie nie będą zadawały dodatkowych obrażeń na bloku. Kolejna aktualizacja balansowa, która przyniesie więcej zmian, planowana jest na połowę maja, więc jeśli dobrze liczę, do tego czasu wyrobię się z filmikami o zmianach do wszystkich postaci, więc to dla mnie akurat jest spoko. Przejdźmy teraz do szczegółów. Jeśli chodzi o H P, no to tak jak powiedziałem wcześniej, ale zmodyfikowany też jest moment, kiedy Rage się aktywuje. Wcześniej było to czterdzieści trzy H P, teraz czterdzieści siedem, dlatego że tutaj w tym tytule Rage jest aktywowany, kiedy mamy dwadzieścia trzy przecinek pięć procent punktów zdrowia. Twórcy jednak zaznaczają, że być może w przyszłości tę wartość zmienią. Dodatkowo ważna informacja, te zmiany w zdrowiu nie dotyczą trybu przygodowego The Dark Awakens, story w D L C Unforgotten Echoes, a także trybu Tekken Ball. W poprzednim patchu, czyli na początku drugiego sezonu, wprowadzono zmianę do rzutów, że kiedy wyrywaliśmy się z rzutu, traciliśmy pięć punktów zdrowia do odnowienia. Teraz to zostało na szczęście cofnięte. Hit engagery wcześniej miały na trafieniu aż plus siedemnaście, no to było dość męczące, dużo osób na to narzekało. Teraz będą miały plus dziewięć. Jeśli wykonujemy hit dasha w jugglu, to damage teraz będzie skalowany na sześćdziesiąt procent, a nie na siedemdziesiąt procent. Chip damage w hicie teraz zamiast dwadzieścia pięć procent tego oryginalnego H P zabiera dwadzieścia procent, czyli zmniejszono o pięć punktów procentowych. I tym samym obrażenia na bloku od hit smasha zostały zmniejszone. Ciosy, które zadają chip damage, zadają teraz tego chip damage'a mniej. Zmiana dotycząca ki charge'a niestety z tego co rozumiem cały czas nie działa jako counter hit, ale obrażenia zmienili teraz ze stu pięćdziesięciu na sto dziesięć, więc nie wiem w zasadzie, do czego teraz ki charge służy. W Tekkenie osiem do tej pory były ciosy, które przy ścianie prowadziły do tak zwanego wall staggera, który sprawiał, że mieliśmy większą przewagę na bloku. Twórcy jednak z tego nie rezygnują, tak więc wall staggera już nie będzie. I na koniec poprawka do wyrywania się z rzutów. Twórcy piszą o tym, że był jakiś błąd. Można było się wyrywać dwoma inputami zamiast jednym. I tu jeszcze na koniec pokażę wam, jak wygląda tutaj to w samej grze. Film na Twitterze od Applaya. Widzimy tutaj H P dwieście zamiast stu osiemdziesięciu. Nie ma chipa przy wyrwaniu. No i te wall crashe, tak? Teraz już nie ma tej dodatkowej przewagi dziesięcioklatkowej. Tutaj na przykład było dwadzieścia pięć po tym ciosie Aski, a teraz jest dziesięć. Czyli nawet zmiana jest o piętnaście klatek, proszę bardzo. No i tutaj też zmiana do buga od Jacka.
Wcześniej nie można było tego za bardzo przerywać, teraz można to albo obejść, albo z tego co wiedziałem przerwać trzynastoklatkowym ciosem. O właśnie, D F jeden Heihachiego ma trzynaście klatek. No i też zmiana, poprawka tego, że bug u Pola już nie występuje po przód dwie ręce, nie można już zrobić gwaranta na bloku. I tak wyglądają zmiany w tym filmie. Szczegółowe zmiany do postaci pojawią się w kolejnych. To wszystko. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tych zmianach, czy są dobre, czy są złe, co jeszcze byście zmienili ogólnie mechanicznie. Natomiast, tak jak powiedziałem, już do szczegółów postaci przejdziemy w nadchodzących filmach. Dzięki, do następnego, cześć!